Now I'm on the outside.
Siemaneczko, witajcie, można powiedzieć w zapowiedzi nowej serii, którą jak widzicie w tytule jest Jak wybić się na YouTube. No i słuchajcie, o co tutaj będzie chodziło w ogóle, bo pewnie wiele z Was się nad tym zastanawia, ponieważ dobrze wiem, że serii tego typu na YouTube jest naprawdę bardzo dużo i uwierzcie mi, że ja większość z tych różnych serii oglądałem, ponieważ ja też kiedyś miałem problem jak wybić się na YouTube, tak, ponieważ to pytanie teraz zadaje bardzo wiele osób, wiele osób także zadaje to pytanie mi. Dlatego właśnie postanowiłem sam nagrać właśnie taką serię, ponieważ tak jak mówię, ja także właśnie oglądałem tego typu serie i szczerze mówiąc, jeżeli mam być szczery, to wszystkie te serie i filmy tego typu, które oglądałem na YouTubie, a oglądałem ich naprawdę dużo, nie dały mi dosłownie nic. Nie, po prostu nie dowiedziałem się z nich nic, czego bym jeszcze wcześniej nie wiedział. I w zasadzie nie miało to wielkiego sensu. W związku z czym postanowiłem, że sam rozpocznę właśnie taką serię. Będzie to taka seria o charakterze informacyjno-motywacyjnym, gdybym to miał tak troszkę określić. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli taka, takie coś Wam odpowiada, to ja wtedy będę wiedział, że to Wam się podoba i będziecie chcieli tego więcej. I od razu mogę tutaj zdradzić, że pierwszy odcinek, który zresztą nagram już zaraz po tej zapowiedzi, będzie na temat taki bardziej ogólny, ponieważ będzie to jakby moja historia z YouTube'em, jak to się wszystko zaczęło, jak to się toczyło, ponieważ wiadomo, no teraz już troszeczkę się to wszystko rozwinęło, można już powiedzieć, że coś tam mi się już udało na tym YouTubie wybić, ponieważ teraz naprawdę subskrypcje lecą mi w bardzo szybkim tempie, dlatego po prostu postanowiłem się, że też się tym z wami podzielę. Mam nadzieję, że taka seria komuś pomoże i mam nadzieję, że chętnie będziecie to oglądali. Tak jak mówię, pierwszy odcinek będzie prawdopodobnie już wkrótce, prawdopodobnie za kilka dni. Także mam nadzieję, że wiele się z takiej serii dowiecie, zwłaszcza tutaj właśnie mówię do osób, które na przykład chcą nagrywać na YouTube'a, tylko nie wiedzą jak, mają na przykład, nie wiem, problem, że nie mogą zdobyć subskrypcji i tak dalej. E, postaram się w miarę właśnie pomóc właśnie tą serią. Mam nadzieję, że właśnie wiele osób skorzysta właśnie z tej serii. Oczywiście możecie ten film także udostępnić na przykład dla innych osób, żeby także tą serię zobaczyły. E, od razu może w zapowiedzi serii powiem, że jeżeli ktoś naprawdę chce nagrywać na YouTube, to od razu mówię, że naprawdę nie jest to proste. Uwierzcie mi, no mam już spore w sumie doświadczenie, ponieważ nagrywam już ponad półtora roku, no więc jest to już troszkę czasu. No w tym czasie wiele mi się w sumie już udało osiągnąć, tak, ale początki naprawdę nie były łatwe, więc uwierzcie mi, jeżeli ktoś rzeczywiście chce nagrywać na YouTube, to musicie się okazać wielką wytrwałością, żeby po prostu przetrwać to wszystko, bo naprawdę nie jest to łatwe, więc dlatego właśnie e, spróbuję w tej serii właśnie powiedzieć, jak to wszystko przetrwać e, i w ogóle co robić, żeby jak najszybciej właśnie widzów zdobyć i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie pamiętajcie, im większy będziecie mieli cel i czym więcej będziecie chcieli osiągnąć, tym więcej przeszkód będzie się pojawiało na waszej drodze. I to musicie zapamiętać, ponieważ no, żeby dotrzeć do tego celu, będziecie musieli przekraczać bardzo wiele przeszkód, co już także przeżyłem na własnej skórze, także naprawdę tutaj wiem, o czym mówię. Ale nie ma rzeczy niemożliwych, chociaż jest teraz naprawdę bardzo dużo osób, które by chciały nagrywać na YouTube i niewielu się udaje, to wciąż, uwierzcie mi, jest to możliwe. Przykładem jestem choćby ja, który w zasadzie także w zasadzie zaczynałem już, kiedy naprawdę było dużo już początkujących YouTuberów na YouTube i udało mi się wybić, czyli jak widzicie, jest to możliwe. E, tylko trzeba być po prostu bardzo wytrwałym, no i oczywiście się nie poddać. No i właśnie w tej serii postaram się wam właśnie powiedzieć właśnie w pierwszym odcinku moją historię, w jaki sposób ja się wybiłem. E, w serii będę wam także dawał różne jakieś właśnie porady, typu właśnie jak zdobyć nowych widzów, czy też e, co robić i po prostu najważniejsze się nie poddawać, o tym musicie pamiętać, ale o tym e, powiem już właśnie w tym pierwszym odcinku, ponieważ e, to będzie też właśnie się cały czas w zasadzie przeplatało. E, więc cóż, e, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie w zasadzie tej zapowiedzi, można powiedzieć, serii. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapeczki w górę e, pod tym filmem, wtedy będzie pierwszy odcinek, będzie już wtedy szybciej. E, oczywiście zasubskrybować mój kanał, żebyście nie przegapili e, pierwszego, e, następnych po prostu odcinków, a także udostępnić ten film tak, żeby więcej osób je zobaczyło. Także cóż, to by było chyba tyle w tym krótkim dzisiejszym w zasadzie filmiku zerowym, ponieważ jest to zapowiedź. No i pamiętajcie, jeżeli chcecie nagrywać, czy też robić po prostu cokolwiek innego, nigdy się nie poddawajcie. I w tym, tym akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Więc to było tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!